Nagrywamy.
Robur, weź normalniej stań, okej.
Będzie słychać?
Okej, będzie. Witamy wszystkich widzów. Mały challenge dzisiaj z Jackiem. Tutaj pokaż Jacka.
Tu jestem. Halo, cześć.
Bez kasku.
Bez kasku nie ma. Progres.
To nie będzie nic wielkiego, ale i tak się zmęczymy. trzydzieści podciągnięć nachwytem szeroko. Później przechodzimy na pompki na poręczach pięćdziesiąt. Kto pierwszy skończy, wiadomo, jest najlepszy.
Wiesz, będziecie robić we czterech naraz,
Start!
Ile podciągnięć, a ile
więc...
Uj tam.
tego?
trzydzieści.
Nie wiem, czy ten aparat może być w
Ty, ale
Ej, we, we
deszczu.
to...
dwójkę się zmieścicie.
Chuj!
Ale to kiedy start?
Saker mówi start.
Ja mówię start.
Skakujemy, no.
No.
Dawaj.
Start!
A ile trzeba zrobić na raz?
trzydzieści. Ale nie naraz w sumie.
Już mam bekę.
Kurwa, chyba zrobię piętnaście.
czternaście, a trzydzieści musi być.
No wiem, ale to pod rząd, tak?
Tak, musisz
I
A, pod rząd.
skończyć.
dopiero, i dopiero do kolejnego.
Jak tu
Takim...
Ile macie?
trzydzieści, to dalej.
Ja chuja walę.
piętnaście. Ja siedemnaście mam.
Ciężki edit będzie, trzeba będzie wrzucić nad każdym, ile kto ma.
Dzisiaj robiłem pula, się podciągałem, ale to ciężko idzie.
Kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę. O kurwa.
Jeszcze z, jeszcze z beką.
Słaby jestem?
Ja pierdolę.
siedemnaście.
Kulturyści w chuj.
To będzie naprawdę coś.
<laughs> Ile poncz?
dwadzieścia trzy.
Ale kompromitacja.
Ponczul was wyrucha.
dwadzieścia jeden.
Jacek was wyrucha z pączkiem.
No.
siedemdziesiąt, morda.
siedemdziesiąt?
siedemdziesiąt. Nie, to jest łatwiej, no.
Dawajcie, zniszczcie ich.
Kurwa.
<clears throat>
Kurwa, za krótki jestem. dwadzieścia jeden.
dwadzieścia.
Pierdolę, jak ciężko już. Ej, nie wiedziałem, że tak.
Jacek oszukuje.
Pompki pokażą, kto jest mężczyzną. To to tam chuj.
dwadzieścia sześć, kurwa.
Pompki.
Ale będzie abstrakcja. Kurwa, cztery. Ja jebie.
Ja to zawsze mówiłem.
dwadzieścia cztery.
Ja to zawsze mówiłem, że wznosy wokiem pokazują, kto jest prawdziwym mężczyzną. Ale
Dzisiaj pompki.
dzisiaj, dzisiaj tak.
Dzisiaj pompki dokonają swojego.
<clears throat>
Ile? dwadzieścia dziewięć mam.
dwadzieścia pięć.
Dawaj, no szybko i ogień dalej.
dwadzieścia osiem, kurwa.
Dawaj, poncz. Jedno, tylko jedno. Bach.
Mam te trzydzieści.
Ile, ile masz?
Ja się męczę? Jacek, nie masz trzydziestu.
No mam, kurwa.
Ile masz, owca?
dwadzieścia siedem.
<laughs>
Spokojnie.
Nie no, niewykonalne pięćdziesiąt.
<laughs> A ile zajebałeś?
Słaby tris. dziesięć.
<laughs>
Patrz na niego, co on robi.
No widzę.
Jeszcze jedna. Jeszcze jedna.
Ile?
jedenaście.
Dojebali z tą pięćdziesiątką, sami nie zrobią.
Kurwa. Dojebali.
O!
Zniszczeni.
trzydzieści.
Git, teraz mam wszystkich w kadrze.
Robur napierdalał się kartofli, to teraz daje.
No to na kartoflach, to na dopingu, na dopingu to żaden wynik, Robur, naprawdę.
Kartofle. Nie ma kurde, wiesz. Ja kartofli nie pojadłem.
<clears throat> Ten jak na kurwę.
Jeszcze jeden.
<laughs> Wygrali w drążku, a teraz pizda.
Wygrali w dom.
<laughs>
trzydzieści. Ile macie?
piętnaście.
Kurwa, znowu.
Super jest patrzeć na Pączka i Jacka.
dwadzieścia jeden.
Owca specjalnie zrobił pięćdziesiąt, bo wiedział, że tu jest mocny, że przegra na drążku i że tu nadrobi.
No taktycznie.
Ta.
Taktycznie to zrobił, tak?
czterdzieści cztery.
Nie było pompy?
Ile masz, Robur?
czterdzieści.
O.
No to zjedli, no.
Dawaj, Robur, musisz teraz naraz dyszkę i masz owce. Dawaj.
pięćdziesiąt. Kur!
Pojebany chyba.
Zrobił pięćdziesiąt.
cztery, cztery.
No to teraz my, teraz my się męczymy, tak?
dwadzieścia siedem.
O, nawet słońce wyszło. Gym...
Słońce jest.
Gymnazjus na was zesłał błogosławieństwo. A może tam pójdę. Ile, Robur?
cztery, cztery.
Robicie to ćwiczenie, przyznajcie się, macie w planie.
trzydzieści.
Ale zmęczyło. Ale podciągania były strasznie chaotyczne. Straszny chaos. Ja się muszę przyznać.
Jeszcze jeden.
Ja to czułem, jak to wygląda. Czułem, jak to wygląda tragicznie. To wy jak to obejrzeliście, to masakra.
Ej, nie sądziłem, że z tą masą wy możecie tutaj wygrać w ogóle.
Tak szybko, tak?
Ale na podciąganiu
No ale to nie
Ale no wiesz.
wy mieliście przewagę.
sądziłem, że tu możecie wygrać tak szybko.
Ostatni.
I zrobił. Przypozował do zdjęcia.
To nie będziemy przedłużać, to będzie trwało z pięć minut.
A ile macie?
Ja trzydzieści jeden mam.
Ja mam trzydzieści jeden.
Do czterdziestu dawajcie.
Gratuluję.
czterdzieści.
Ja to jestem wyjałowiony.
Kto pierwszy do czterdziestu?
Najciężsi. Najciężsi wygrali. Niesamowite.
Pompa w chuj.
Jebać.
To jest poświęcenie właśnie.
Co? Ile?
siedem.
Jak plecy? Sześć.
To dobre światło cię ratuje, tak to wyglądasz, jakbyś nie trenował. No.
I ona twarz znowu, wie?
<clears throat>
No nie wygląda tak.
A mi się klata spompowała.
Żyły już są na klacie.
Żyłki są.
W słońcu stań, Robur.
Stań w słońcu, będzie lepiej. Wrzuć tam filtr jakiś, żeby było dobrze go widać.
Ale ja nie będę składał tego, ja jestem za dużym nubem.
Ten już odpoczywa, pozuje, a ja tu wiesz, do pięćdziesięciu. Godzinę później.
No dobra, finał. Ciężkie. Oj, do czterdziestu?
No.
Już było.
Jeee.
Dobra, i tak czuję się przegrańcem, że czterdzieści
Ale na drążku, na
No i tak.
zrobiłem.
drążku wygrałeś.
To następnym razem sam drążek, co?
Zrobimy. I sto. sto na drążku.
To polecamy, polecamy ten challenge wszystkim widzom.
Tak właśnie.
Właśnie.
I dawajcie propozycje na kolejne
Zachęć ich, Jacek.
Na armię.
Żebyście tam nie hejtowali i nie wymyślali, że wy jesteście takie kozaki, no to przyjdźcie i spróbujcie.
odcinki.
Bo każdy w gębie jest mocny albo w komentarzach. Ja jestem cienki, to zobaczyliście tutaj.
Ale ciężko ten tric.
E, tam cienki, dobrze, dobrze pocisnąłeś.
Ale próbuję dalej i cisnę. I także bierzcie przykład i no ruszajcie się. Albo tutaj, albo na siłce. Mniej pisania komentarzy, bo kozak w necie, pizda w rzeczywistości. I tego się trzymajmy.
No. To może na koniec, żeby fajnie się bawić, zapraszam do kręcenia swoich filmów z tym challenge'em. Oznaczajcie hashtag challenge W K i zobaczymy, wybierzemy najfajniejsze filmiki.
Poczekaj tylko, że do naszej kamery. Zapraszamy na kanał Jacka. Jeżeli chcecie zobaczyć, co u nas gra na magazynie, jak są pakowane wasze paczki, to, ale to było głupie, nie można tak technicznie mówić. Po prostu sprawdźcie ten, ten film Jacka i tyle.
Kliknij tak, bądź. Ale to też nie. A powiedz jeszcze jedną rzecz, bo że na challenge zapraszamy, tak?
Poziomie. Zobaczę, czy
Bo to jeszcze tutaj trzeba powiedzieć.
A, że u ciebie.
Tak, żeby próbowali.
Zapraszamy na challenge. Na, zapraszamy.
Czekaj, jeszcze raz. No.
Uff.
No. Na fazie.
Cześć Jacek, cześć widzowie Jacka i nasi. Zapraszamy na challenge W K, hashtag W K Challenge.
Tak. Tu